Jak zdywersyfikować swoje pieniądze? No, z pozoru to się wydaje takie bardzo mądre pytanie. No i przychodzą eksperci i mówią, że no bitcoin to tak do dziesięciu procent, bo on jest taki niebezpieczny, tutaj trzeba mieć dużo w obligacjach, złoto to koniecznie trzeba mieć tak z dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści procent, zależnie od eksperta to tyle procent. Na akcje no to oczywiście się najlepiej zarabia, ale są najbardziej ryzykowne, więc tutaj to tak też zależy, no i tak może mniej, może jednak trochę więcej. No i tak właściwie mówią ludzie, którzy no po prostu zwyczajnie nie mają bladego pojęcia, co zrobić z tymi pieniędzmi. No bo gdyby wiedzieli, jak na przykład inwestować w akcje, no to by sto procent pieniędzy trzymali po prostu w akcjach. No a że nie wiedzą, no to tam muszą trzymać mało. Na przykład ja czuję się, dla odmiany, bardzo bezpiecznie z taką dywersyfikacją. Wszystkie pieniądze, które mam, wysyłam od razu, natychmiast na konto brokerskie w Ameryce i inwestuję je w akcje. To nie znaczy oczywiście, że ja głupi kupuję wszystkie spółki jak lecą, tylko po prostu jak trzeba kupować, no to mam gotowe pieniądze i kupuję. Jak trzeba wychodzić z rynku, to na chwilę z niego wychodzę. Po prostu wiem, co robię. Czyli jeżeli wiesz, co robisz, nie musisz dywersyfikować. Żeby się dowiedzieć, jak my to robimy, obserwuj ten kanał.